Hej, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Sword. No i tak, ostatnio zakończyliśmy grę właśnie w mieście Wyndon, no i mieliśmy je troszeczkę pozwiedzać. W sumie to tak na dobrą sprawę bardzo mało tego miasta zwiedziliśmy. <clears throat> Dobra, i och, moje kochane Joy-Cony, przynajmniej jeden. Ehm, dobra, więc tak, rzucę okiem na moje poksy, mają się dobrze, są poleczone, e, więc e, wszystko wydaje się być ok. E, chociaż de facto raczej bić się dużo nie będę. E, na razie to trochę połazimy, trochę pogadamy, zobaczymy, co ciekawego w tym mieście możemy znaleźć. Mm, moi oboje rodzice pracują dla ligi. E, zawsze są na... Zawsze są na meczach mistrzowskich, e, a mi się tutaj trochę nudzi. Okej. No więc cóż, skoro jest w tym mieście liga, to trudno, żeby jego mieszkańcy tam nie pracowali. E, jakby bycie mistrzem to duże wyróżnienie dla trenerów. E, albo zaraz, może czempion był dużym takim autorytetem dla trenerów. E, wszyscy jakby, albo jest w centrum uwagi wszystkich. E, wielu trenerów widzi wspaniałe walki i chce być tacy, taki jak on. E, to naprawdę wielkie wydarzenie e, lub raczej turniej. Dobra, w każdym razie ludzie i Pokemony przychodzą zewsząd. Dobra, więc tak, niedługo będzie właśnie turniej ligi, w którym i ja będę mógł wziąć udział. E, sprzątam, aby kwiaty wyglądały jak najpiękniej. Albo dbam o porządek, może to też lepsze określenie. E, myślę, że taką najwłaściwszą ewolucją Pokemona jest stanie się członkiem prawdziwej drużyny i zaprzyjaźnienie się z innymi Pokemonami i ludźmi. No tak, i tu widzimy Applina i... Kurczę, jak mu to było? Skwovet i jejku, Greedent, o! <laughs> Dokładnie. Greedent pewnie zaprzyjaźni ze sobą, chociaż Greedent nie wiem, czy by się nie czaił na to jabłuszko Applina. Jeżeli natr- do, albo jeżeli zobaczę stadion na dużym ekranie w czasie finałów, to e, albo może inaczej. A jeżeli uda mi się dotrzeć na duży ekran na stadionie w czasie finałów, to cały świat będzie znał moją twarz. No tak, no ale to chyba raczej sprawa nieprosta, tylko Pokeball Guy jest na tym ekranie. Hmm. Wygląda na to, że czas e, e, ponownie przeczytać kilka książek z mojej półki. E, Ale nawet czytanie jakby ich e, po tytułach już przywraca wspomnienia. No tak. Dobra, więc chyba raczej nic ciekawego na razie się nie dowiedzieliśmy. E, szukam e, Frostmota, czy masz może jednego? Jeśli tak, to co powiesz na wymianę za mojego Duraludona? E, no niestety Frostmota nie mam, więc proszę wróć, jak zmienisz zdanie. De facto Duraludona możemy sobie złapać, więc też nie wiem, czy ta wymiana ma większy sens. E, może się tam wydawać dosyć nieprzyjemne jednak, e, bo dla mnie wydaje się to być takie troszeczkę hmm, ostre, to nie jest dobre słowo, ale powiedzmy, jeżeli tak przy, e, jakby z... Jest audycja na żywo, niezależnie czy wygra się, czy przegra się, e, więc może to jest dosyć ciężkie. W każdym bądź razie e, można zrozumieć, bo w końcu będzie ma okazja jakby pojąć, kto jest silny, czy coś. Dobra, idziemy dalej. O, a co to? Widzę, że masz Rotomfona i rower. To oznacza, że musisz e, całkowicie być pochłonięty przez Rotoma e, i różne jego jakby formy. E, jeśli chcesz dowiedzieć się, jak Rotom wchodzi w różnego rodzaju urządzenia, to musisz wypróbować to na swoim Rotomie. Dobrze. Przygotuj się e, na różne warianty Rotomów. Okej. Dobra, więc walczymy z pracownikiem ligi, który będzie miał pewnie nam do pokazania wszystkie formy Rotomu, więc na początek Rosio, Rotom Kosiarka. Rotom jest ogólnie Pokemonem elektrycznym duchem, natomiast ma on kilka różnych form, które właśnie mają też i różne typy. Ten przykładowo jest Rotomem Kosiarką, który jest elektryczno-trawiasty. Dobra, Superpower! Też ten Rotom też na niskim poziomie jest, więc rozwalę go bez problemu. Dobra, kolejnym Rotomem będzie, nie wiemy jaka to jest forma, więc dość ciężko jest to Rotom piecyk albo piekarnik. W każdym bądź razie ten Rotom jest typu już elektryczno-ognistego. O nie, Will-O-Wisp. Poparzenie niestety zredukuje o połowę siłę mojego ataku i jeszcze w sumie ma atak obniżony ze względu na to, że użyłem superpowera, więc no jest to trochę słabe. Ale mimo wszystko jest szansa, że i tak go wykończę. Dobra, Rotom Hex nie zadziałał oczywiście. W sumie dobrze. Dobra, a ja tutaj Rotomowi zabrałem <laughs> bardzo, bardzo mało. E, dobrze, chyba zmuszony jestem jednak zmienić Pokemona. E, dobrze, i do walki z tym Rotomem wyślę. Co ja mogę wysłać? Może być Dreadnought w sumie.
Dobra, Let Drednaw. To fakt, że no nie jest do końca też dobry, bo jednak bije się z Pokemonem elektrycznym, ale też i ognistym, więc to jest takie pół na pół. No dobrze. W sumie, no to akurat chyba jest najbliżej co do następnego levelu, jeśli chodzi o moje poksy. E, dobra, Directions, not liquidation i rozwalmy to. No to ma ogólnie, można złapać na Wild Area. Um, przy, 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 przy pewnym jeziorku. Dobra, Leftovers mi już poleczy na full. Mam już dwieście H P. Dobra, Light Screen przestał działać, no i czas na ostatniego Rotoma. Nie wiem, jaki to będzie, ale wyślę może Rillabooma, bo Rotom w sumie ma jeszcze dwie formy. Formę wiatrak, <laughs> która jest elektryczno latająca, no i formę pralkę, no i w sumie jeszcze, w sumie to trzy formy, lodówkę. Dobra, ale na szczęście padła pralka, więc mam całkiem dobrego poksa do tego, bo jeszcze ten Rotom jest elektryczno-wodny. Dobra, więc rozwaliliśmy trzy formy Rotoma. Jest jeszcze forma klasyczna, jak wspomniałem, bądź nie, elektryczno-duchowa. I Launch. To jest w sumie całkiem spoko atak typu roboczego, bo jest silniejszy niż Bug Bite. Więc się na niego nauczymy, też ma szansę na obniżenie defensa. Chociaż zaraz, Launch chyba zawsze obniżał defense, więc jest naprawdę fajny. E, Rotom zmienia swoje typy, jak również ruchy, gdy zmienia formy. Dokładnie, zawsze po zmianie formy otrzymuje ruch typu, w którego się jakby zmienia. Udało ci się pokonać każdego z moich Rotomów. Powinieneś być w stanie dobrze wykorzystać ten katalog. No i dostaje się Rotom Catalog. Jest to przedmiot, który umożliwi nam jakby zmianę form Rotoma. Tak więc dokładnie, zmieni on różne Rotomy, no Rotoma w różne formy. Oczywiście najpierw musisz zdobyć jednego. Dobra, zdobędziemy Rotoma. I oczywiście też możemy wrócić do oryginalnej formy go. Z tegoż urządzenia. Hawlucha, dokładnie. Eee, to jest bilet, może... Maybe we can do it bit sharper next time. Może nam jeszcze lepiej to pójdzie następnym razem, nie wiem. W każdym bądź razie Hawlucha na e, półce. Dobrze, przejdźmy się może w tę stronę. Możliwe, że tu coś jeszcze znajdę, chociaż... Chociaż nie wiem. Nic nie połyskuję, nic nie widać, a coś jednak jest, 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 leży na ulicy i mamy Black Sludge. Black Sludge jest to czarny szlam, który właśnie leczy Pokemony typu trującego, tak samo jak Leftovers. Natomiast jeśli byśmy go dali Pokemonowi, który nie jest trujący, to będzie mu odbierało H P. Dobra, tu też mamy hotel. Ale hotel na razie nas nie interesuje.
Marnie właśnie dała mi autograf, swój autograf. To prawdziwy skarb. Co? A może jakbym tak zaczął rozdawać autografy? Ja? No cóż, ja jestem fanką Leona, od kiedy pierwszy raz wziął udział w wyzwaniu stadionów. Mm. Każdy jest w stanie powiedzieć, że jest fanem od dłuższego czasu, albo że ogląda jego mecze. E, ale to nie znaczy, że jest prawdziwym fanem. No tak. Pan Rose używa mocy swojej firmy, aby zmienić miasto w punkt, w atrakcję turystyczną, jednak e, nie zmieniając historycznych budynków. Ile firm prowadzi pan Rose? Zapewne dużo. Dobra, tu już byłem. W sumie to i tak jeszcze z Centrum Pokemon będę chciał chyba skorzystać. Z drugiej strony też nie wiem, czy jest sens, bo e, w zasadzie to już chyba wszędzie byłem. W sensie, znaczy w, w sensie już prawie wszystko widziałem. To jeszcze de facto mamy hotel. E, nie słuchaj mojej starszej siostry, jest e, nieogarnięta. Czyż nie jest ogromny tamten jakby diabelski młyn czy coś? E, jest znany jako Huragan Galar. Niestety na niego wejść nie możemy. Łą- e, światła łączą dwie oddzielone od siebie rzeczy, więc są symbolem też przyjaźni. E, no, w sumie. Dobra, nie, nie chciałem szybciej jechać. Chciałem po prostu podjechać tutaj, gdzie mamy Big Nugget. E, tak, a jeżeli tutaj chcemy, to możemy polecieć sobie na jakieś części miasta właśnie. E, korzystając z Rotom Taxi, znaczy z tego, z Rotom, jejku. E, z Call the Night Taxi. E, Pokemony, które pracują w hotelach i Pokemony, które biorą udział w walkach. E, wszystkie robią wszystko ze skupieniem. E, kiedy widzę jakąś niesamowitą walkę, to całe ciało przepełnia się energią. E, szanuję wszystkich trenerów na całym świecie, którzy właśnie walczą w ten sposób. Okej, kogoś my tu jeszcze mamy? Eee, musisz przyznać Mazderowi, eee, nigdy nie widziałem tak przeładowanego Pokemona, który byłby w stanie przejść tak wielu ludzi. Eee, to Pokemon, który przywiózł nas bardzo daleka do hotelu. Okej, tu też mamy właśnie kolejkę, którą możemy się przejechać znowu. Tu też mamy itemek, jakim jest Air Balloon. Air Balloon jakby sprawia, że Pokemon wzbija się w powietrze i nie można go uderzyć atakiem ziemnym. Jednak gdy się uderzy go jakimkolwiek innym atakiem, balon pęka, no i już traci on swój efekt. Jest to przedmiot jednokrotnego użytku. Mogę zmieniać pracę czy nawet miejsce zamieszkania, ale nie mogę zmienić ulubionego trenera i, ulubion- i ulubionego Pokemona. No tak, dobra, gdzie chcemy udać się? No to chyba z powrotem pod stadion, bo już wszędzie byłem. Także teraz czekać nas będzie wyzwanie ligi. Wyzwanie ligi tutaj jest dosyć nietypowe, bo jest to wyzwanie po prostu w formie e, turnieju. Mm, dobra, tutaj już chyba byłem, nie byłem, chyba nie byłem właśnie.
Um, jeszcze nie idę na stadion. Chcę najpierw e, wejść jako trener. <laughs> Okej. Dobra, tu też mam jeszcze kilka osób. W sumie nie wiem, czy tutaj gadałem z ludźmi na moście, pewnie nie. E, więc wypadałoby też ze wszystkimi pogadać. E, przejście przez ten most e, sprawia, że budza się już ekscytacja, że obejrzę zaraz wspaniałe mecze. E, ale jednak w drugą stronę, że już jestem po zobaczeniu wspaniałych meczy. Okej. Okay. <clears throat> Także możemy chodzić, wejść na stadion, jednak trenerzy muszą najpierw, w, znaczy normalnie publika może wejść na stadion, a żeby trenerzy mogli wejść, to muszą najpierw wygrać wiele rzeczy, wiele walk. No dokładnie, więc nie było łatwo. Crowley, e, ścigałem się do stadionu. E, zastanawiam się, ile domów zmieściłoby się na stadionie Wyndon. No, pewnie trochę tak. Czy trochę, w sensie domów. Nigdy nie wiesz, jaka pogoda będzie, dopóki się nie obudzisz, albo kiedy się obudzisz. Tak samo jak nigdy nie wiesz, czy wygrasz walkę. No cóż. Osoby z Kanto i Galar widzę, że ustawiają się już w kolejce. Z Kanto też? No, wspaniałe mecze zawsze są zapamiętywane przez tłumy. Każdy na świecie chce obejrzeć dobry mecz. To oznacza, że też każdy na świecie będzie rozmawiał z innymi o meczu. Okej. Też Team Yell widzę nawet jest. Myślę, że restaurac... jedzenie w restauracjach jest lepsze od normalnego, ponieważ e... novelty, cokolwiek to znaczy. E, of the novelty of it all. Jest jakby może bardziej przyzdobione? Może coś w tym stylu? Albo zrobione z... No, dobra, nieważne. Eee... Um, on zawsze mówi, że lubi osoby, które jakby cieszą się z jedzenia. Okej, dobra, co my tutaj mamy? E, czy chciałbyś jakieś przekąski dla Pokemonów? No, raczej niekoniecznie. E, wcale mi się nie chce pić, ale ten sok tutaj wygląda tak wspaniale, że chyba go kupię. E, trenerzy są naprawdę niesamowici. E, jednak każda pomyłka Jakby może zawieść setki fanów, jednak idź dalej i walcz, jakby nic się nie miało stać. Eee, a fani muszą mieć jakby nerwy ze stali. Okej, dobrze. Dzisiaj pogoda jest idealna na jakieś walki. Eee, mam na myśli to, że każda pogoda w sumie jest dobra, bo stadion jest zadaszony. <laughs> No tak. Przyszedłem tutaj poszukać jakichś rzadkich kart ligowych, jednak już się wyprzedały. Um, tutaj sprzedajemy oficjalne e, produkty ligowe, również karty. Okej. Dobrze, więc tak, są stanowiska, no i jest też Team Yell. Pokażemy pełną moc Teamu Yell. Tak więc e, nie będziemy tym razem wchodzili, że robili kłopotów, a to oznacza, że będziemy obserwować mecze. Ehm, dobrze. No i oczywiście też mamy tutaj drugie centrum Pokemon, e, które też można w sumie odwiedzić. W sumie tu mogłem się poleczyć. E, też kogoś mamy. E, jeśli będziesz często w centrach Pokemon, to możesz e, spotkać też trochę innych trenerów. Ja planuję... E, aha, ja chcę udać się do tego starszego faceta w trzy ster, żeby nauczył mnie ruchu Draco Meteor. No i tutaj jeszcze kogoś mamy. Wiele ludzi przybywa na finały, więc jest spore zamieszanie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. No i ja już jestem gotowy, aby dzielnie służyć obowiązkom. Dobra, a tu z kolei możemy kupować bardzo fajne T M-y za też bardzo wysokie ceny. No i tutaj w sumie mógłbym kupić jakieś T M-y. Zastanawiam się tylko, który mi się najbardziej przyda, bo de facto te punche to może poznać mój e, Droplock, e, czy Grapploct, czy jak mu tam było. No i jeszcze parę innych Pokemonów, jednak ruchy te są dosyć drogie, e, więc trzeba dobrze z rozwagą coś sobie wybrać. Zastanawiam się nad Ice Punchem albo Thunder Punchem. Nie wiem, który będzie lepszy. W sumie Fire Punch też nie byłby zły. E, no i analog mi wariuje, tak to jest, jak się gra na Joy-Conach. E, Thunder Punch czy Ice Punch? Chyba bardziej mi się przyda Thunder Punch. Dobra, kupię Thunder Puncha. Speed Swap w sumie jest całkiem spoko. To też nowy ruch tej generacji. Wcześniej były ruchy jak Power Swap, Guard Swap, a teraz jest jeszcze Speed Swap, który po prostu zamienia Speeda z przeciwnikiem. I mój Pokemon nie może poznać, czyli wywaliłem tyle pieniędzy, żebym nie mógł Pokemona <laughs> tego nauczyć. To jest słabe. E, dobra, poukładałem może trochę te T M i T R-y, bo tutaj się widzę, zrobił niezły bałagan. O, i Circle Spare nawet mam. E, Rock Tomb.
Brick Breaka de facto mogę poznać, ale nie wiem, czy jest sens. Ech, no to nie ma nic ciekawego tak po prawdzie, co mógłbym nauczyć moje poksy. O, Smart Strike'a może poznać Dreadnought. Dosyć ciekawe. No szkoda, że nie mogę poznać ruchu pięśćmi. Ech. Mimo że to jest Pokemon walczący. Dobra, no i tu mamy stadion. Moja siostra, czekasz, zaraz pokaże się Leon. Leon, Leon, najwspanialszy czempion, niepokonany. E, nie, nie będę kłamał. Ja od początku yy, znaczy zacząłem yy, kibicować Leonowi, bo mój dzieciak jest jego fanem. Maxwell Charizarda jest inny niż innych Pokemonów. Być może. Witaj trenerze, proszę, wejdź. Tak więc idziemy. Wejdź i walcz z głębi serca, może coś w ten deseń. No i oto jest, moi drodzy, Wyndon Stadium, czyli e, kwatera główna Ligi Pokemon. Wygląda troszeczkę inaczej niż e, wszystkie stadiony, na jakich do tej pory byliśmy. Jest też inna muzyka, piękne sceny walk na ekranach. I jest też Pokeball Guy. Hej, cześć! Dzięki, że podszedłeś pogadać z pokeballowym gościem. Eee, no cóż, widzę, że podążasz za swoimi marzeniami, raczej snami. Mam na myśli, że chyba... A, e, odgadłeś, mam dla ciebie Pokebola. No i dostajemy Dream Balla. Po raz pierwszy w historii gier Pokemon możemy dostać Dream Balla, który mogą, możemy normalnie wykorzystać w grze. Jest to pewien inny rodzaj Pokemona, który działa lepiej na Pokemonach, które śpią. Dokładnie, ten Pokeball sprawia, że łatwiej jest złapać Pokemona, który śpi. Eee, Dream Ball jest spełnieniem snów. Eee, tak więc uśpi swoje Pokemon przeciwników hipnozą bądź ziewnięciem. A gdy uśpi, wypróbuj go. Pokeball jak zwykle zupełnie niespodzianek, czyż nie? No tak. Ach, pokeballowy potwór. <laughs> Czy to... to pokeballowy gość? Ciekawe, kto jest w środku. O, trener Hawkins, pamiętaj. Półfinały, a później finały. E, tak więc jak uda ci się przebić, to zmierzysz się z Leonem. Musisz to wygrać. Tak więc mam swoją fankę. Oh yeah. Dokładnie, udało mi się. Dotarłam na... albo przeszłam przez wyzwanie stadionów i teraz pozostaje mi wziąć udział w półfinałach. E, ale to ja jestem tą, która wygra i zmierzy się z mistrzem. Się okaże. E, wydaje mi się, że trener Hawkins miał bardzo zbalansowany team. Jednak e, Eee, have anyway. Jednak nie wiem, czy uda mi się wygrać, wiesz? <laughs> Czyżby? Eee, myślę, że champion e, chyba z, jakby przerwie jego passą zwycięstw. No, chyba nie do końca. Tutaj jest recepcja. Eee, tak więc e, pierwszy krok, by zarejestrować się w mistrzostwach. Innymi słowy, e, ja już jestem numerem jeden, tak więc e, uda mi się wygrać wszystko. Okej. Można z tymi jeszcze gostkami pogadać? Nie, dobra, no ale tu już nas dop- dopatrzyli się i tak dalej. Dobra, pytanie tylko, czy chcemy udać się na to wyzwanie już w tym odcinku, czy jeszcze w następnym? Chyba myślę, że w następnym, żeby już tam nie jakby nie dzielić tego filmu na kilka. Więc w sumie, że mamy chwilę, skorzystam z pewnej okazji i wrócę się aż do Wedgehurst. Dlaczego? Dlatego, że teraz mając opcję pływania, możemy zgarnąć coś ciekawego. Pytanie zaraz tylko, gdzie to było. Chyba z tamtej strony bardziej. Gdzieś tu można było... Nie, to chyba z drugiej strony. Chociaż zaraz, zaraz, zaraz. Nie. To z dobrej strony jestem. Ehm, dobra, też się przejadę rowerkiem, byle się nie nadzieć na jakieś boksy. Kurczę, co ja kombinuję? Eee, dobra, ja szukam, bo gdzieś było miejsce, w którym można było popływać. Tylko właśnie pamiętam gdzie. Nie, to nie było tu raczej. Nie, to nie... A chociaż, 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 chociaż... Tak, to było tu. Ehm, dobra, tutaj możemy też znaleźć jakieś nowe Pokemony. Eee, o, Barraskewda nawet jest. Tu też mamy Drednawa. Eee, dobra, ale sobie najpierw tutaj wejdę, żeby sobie zgarnąć itemka, jakim jest Rare Candy. Dobra, czy coś więcej tutaj znajdę? Tak. Znajdziemy tutaj jeszcze P P Max. P P Max e, maksuje nam punkty P P e, w danym ruchu, czyli zwiększa je o e, trzy czwarte, może tak. trzy czwarte albo dwie trzecie? Nie. Normalnie daje jedną trzecią, jakoś tak to było. Dobra, i tutaj z kolei mamy w sumie też nowego Pokemona, jakim jest Obstagoon. Obstagoon jest już ostateczną formą Zigzagona, wyższa forma Minuna.
Jest to Pokemon normalno-mroczny. W sumie mam osłabiony atak, więc jest szansa, że... Uuu, Obstruct! Obstruct jest e, w sumie ruchem ekskluzywnym dla tego Poxa. Jest to coś a la Protect, z tym, że obniża mi to defense po tym, jak e, użyję jakiegoś ruchu kontaktowego, czy nawet chyba nie, na kontaktowy to działa. E, dobra, więc jeszcze Scary Face. Mam nadzieję, że go nie załatwię. Mam atak okrojony o połowę. Chociaż mój atak będzie na nim podwójnie dobry. Ups, <laughs> załatwiłem Obstaguna. No trudno. Nie chciałem. Bardzo nie chciałem. Dobra, w sumie mogłem zmienić teraz Poxa do walki sobie może Hatrini. Hatrini. O. Dobra. No i tak, co my tu więcej mamy? No to oczywiście są jeszcze jakieś Blipbugi. No i Zigzagoony. Taki standard, no ale Obstagoon był taką, taką ciekawostką. Szkoda, że <laughs> nie udało mi się go osłabić. Wow, czterdziesty drugi level. Dobra, muszę to rozwalić, bo i tak nie może być ciężko mi uciec. Dobra, Zigzagoon padł. Dobra, ten Obstagoon niczym ochroniarz stał tutaj na wejściu, żeby chronić wejścia do tej części. No ale dobra, udało nam się dotrzeć. Tu mamy poradę trenerów. Eee, próba jakby kradzieży innego Pokemona to nic innego jak złodziejstwo. Pokemony są używane tylko do łapania dzikich Pokemonów. No i dotarliśmy do T M-a, jakim jest T M sześćdziesiąt dziewięć z ruchem Psycho Cut. Jest to fizyczny atak, który ma spore szanse na cios krytyczny, no i prosto w jakiegoś poksa, jakim jest akurat Yamper. No dobrze, a raczej nie za dobrze, bo e, nie chce mi się z nim za bardzo bić. No ale już dobra, skoro wpadł, to Psychic. O dziwo jestem szybszy, chociaż no w sumie trudno się dziwić, bo Hatrini ma siedemnaście leveli przewagi. E, dobra, spróbujemy jakoś przejść, może się uda bez zbędnych walk. Szkoda, że Obstagoon się tutaj nie zrespił ponownie. Dobra, w każdym razie dotarliśmy do pewnego zaułku, w którym no jeszcze nie byliśmy. E, pytanie, czy coś jeszcze tutaj znajdę. Wydaje mi się, że już chyba nie. Arrokuda. W sumie Barraskudę mógłbym też złapać. Barraskuda jest wyższą formą Arrokudy, czyli też Pokemon Szczupak. Ehm, dobra, który to ma level, też ciekaw jestem, też chyba coś koło czterdzieści, trzydziesty ósmy. Ehm, dobra, spróbuję go złapać e, Quick Ballem. Pokeballem bym musiał jeszcze poukładać.
Miejmy nadzieję, że się uda, bo tak naprawdę każdy mój atak za wyjątkiem False Swipe'a Rillabooma będzie w stanie to wykończyć. Dobra, pięknie, złapaliśmy Barraskudę. Czyli też kolejny wpis do deksu. Ogólnie ma fajną ukrytą umiejętność, no oczywiście te takie normalnie spotkane dziko jej nie mają. No, w każdym razie jest to również taki szczupak wodny. Ten Pokemon ma paszczę, której zakończenie jest twarde niczym dzida, a zęby twarde jak ze stali. Chociaż barraskudy mięso jest naprawdę bardzo dobre. Je się Pokemony? No w sumie jeszcze o Basculinie też pisało się, że jego mięso jest dobre. Dobra, popłyńmy sobie jeszcze tutaj, bo tutaj widzimy, możemy popłynąć w górę rzeki i dopłynąć do przedmiotu, jakim na przykład jest Psychic Seed, który zwiększa Spec Defense, gdy jest zarzucony Psychic Terrain. Możemy popłynąć sobie jeszcze dalej pod mostem, gdzie mamy Waterstone, który sprawia, że niektóre Pokemony ewoluują, a jednak pod mostem przepłynąć nie mogę. A szkoda. No dobrze. Czy gdzieś jeszcze można było pływać? To jest dobre pytanie. Wrócę się jeszcze, jeszcze do Wedgehurst, bo nie wiem, czy jeszcze gdzieś ze ścieżki pier... ale chyba nie. Chyba już ze ścieżki się popłynąć nie dało. Warto to sprawdzić. E, no nie, tu już więcej dostępu do wody nie mamy, czyli tak na szybkości odkryliśmy e, pewną część, część nieznaną ścieżki trzeciej. Dobra, więc w sumie możemy już wracać do Wyndon. Z powrotem na samą górę z samego dołu. Niemalże. E, dobrze, no to tak, a tutaj mamy jaki cel? Aha, iść, iść na stadion. No tak. Więc w sumie nie wiem, czemu flaga oznaczona była na nie do końca właściwym punkcie do latania. Dobra, no i w kolejnym odcinku, moi drodzy, czas będzie podjąć właśnie wyzwanie ligi. Ehm, dokładnie, tak więc jeśli chodzi o dzisiejszy film, moi drodzy, to będzie wszystko. Zapraszam was na kolejny, w którym to już e, porządnie zajmiemy się ligą. Tak więc dzisiaj to wszystko. Ja z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.